Cześć wszystkim, jestem Niebieski, a to jest kolejny odcinek z Mount and Blade Warband. Jak widać, jesteśmy tu, gdzie skończyliśmy w poprzednim odcinku. I zamierzamy oczywiście złapać, no to nie będzie to, to będzie to, więcej pieniędzy. Chciałem sprzedać też gdzieś te sztabki żelaza, więcej pieniędzy, postawić gdzieś kolejną faktorię. I po tym, jak to się zrobi, będzie można, myślę, pomyśleć o jeszcze większym powiększeniu naszego oddziału. W tej chwili maksymalnie sześćdziesiąt trzy osoby. I jednocześnie zaczęci się bawić, tak, żeby na przykład dołączyć do którejś ze stron konfliktu, można powiedzieć. Albo rozpocząć budowę własnego królestwa, ale nie jestem pewien, czy to będzie aż tak ciekawe. Myślę, że ciekawsze będzie dołączenie i potem jakoś próba uganiania się tak, by samemu zostać królem danej od razu już dużej nacji. Będzie pewnie sporo z tym zabawy, więc będzie dużo odcinków. Mi to pasuje. W każdym razie jesteśmy tutaj w Kuraw. Chciałbym wejść na arenę. Oczywiście wiadomo, najłatwiejszy sposób na wiele pieniędzy jest szukanie miejsca, gdzie będzie turniej. Gdzie jest turniej? W Barie. Dobrze, będę się kierował w tamtą stronę. Po drodze złapię jakieś miasto. W takim razie muszę skoczyć do Tulgi. Mam nadzieję, że miejsce turnieju się zmieni, ponieważ no, nie mam ochoty lecieć tam na stepy. Ze względu na upierdliwych przeciwników. I względnie nieduży mój oddział, więc nieprzyjemnie mogłoby być to. Dobrze, jesteśmy w Tuldze. Do, o, akurat turniej trafiłem. <laughs> Haha. Ja to mam szczęście jednak. Naprawdę nie wiedziałem, że tutaj będzie. Tak dosłownie nie wiedziałem. No spoko, oczywiście dołączam do turnieju i stawiam na siebie pieniądz. I walczę w następnej rundzie. A, jestem na kuniu. I trafiłem, strzelając na oślep. Ciekawe, czy może powstaną kiedyś jakieś takie najlepsze szoty. Aha. Niemożliwe, prawda? Tak, zabiłem własnego kunia. A raczej kunia mojego członka oddziału, można powiedzieć, tymczasowego. Jejku, jaki ja mam dzisiaj brak celu.
Straszliwy brak celu. Mimo że teraz trafiłem i teraz też trafiłem. No teraz już nie trafiłem, jak widać. Dobra, tam już mój członek zespołu się tym zajmie. Oczywiście. Ale trafiony kuń. Szkoda, że za to doświadczenie już nie ma. Headshot. Nie było headshotu. Szkoda. Gdzie jeszcze jest jakiś gościu? Tutaj jest. I w dodatku strzela w moją stronę. Przykro mi, ale dostaniesz dwa szoty i po tobie. Trafiony, zrobiony, więc kolejna runda. Stawiam na siebie i walczę. Znowu łuk. Dwa headshoty, ale trochę ich tu dużo. No, trafię go czy nie trafię? Panie, traf go. No, zatrzymali go i się ruszył. Dobrze. W takim razie zajmę się może tym. Albo i tym. Nie, lepiej tym. Ten nie ma jak się bronić, więc będzie łatwiej go załatwić. Jak go oczywiście trafię. Trafiłem. No, no. Definitywnie mój celownik dzisiaj nie chodzi jak należy. Ten został zdjęty zanim... Znaczy tamten został zdjęty zanim w ogóle cokolwiek zrobiłem. Chyba nie było coś, co powinienem zrobić. No ale go traf. O, wbiłem poziom, jak miło. Właściwie to jak najbardziej plus.
Umarł w butach. Okej, ten też. Czy to już koniec? Koniec. Tak więc kolejna seta na mnie. Turnieje z łukami są dość nudne. Nie, zna- nie zajmuj się może mną, tylko zajmij się tym. On ma tarczę, on jest upierdliwy. Dobra. No, dokładnie jak planowałem. Nie trafiłem kunika, więc spokojnie. Postawiłem kolejne dolary na siebie i... Najprostszy sposób chyba, stać w miejscu i po prostu w nich bić. Kiedy próbują bić w ciebie. Ale dostał w dupę. No teraz nie dostał w ogóle. Teraz dostał w tarczę. Serio? Hmm, no chodź tu. Jestem przy tobie, spróbuj mnie trafić. No i spróbował, ale nie trafił, a ja trafiłem. Okej. Jeszcze dwie rundy. Dwie czy trzy? Dwie. Tutaj jeszcze jedna. Oczywiście mi to pasuje. Na tym gościu sobie sobie porzucam. Jak go oczywiście trafię. No, nie, on, on jakoś tak używa tej włóczni jako zwykłej włóczni. Ja potrafię aktualnie tylko nimi rzucać. Będę musiał sprawdzić, jak to się robi, żeby móc także po prostu używać tego jako zwykłej włóczni. No ale na razie nie ma czym się przejmować. Jak widać, po prostu rzucanie, podjeżdżanie przeciwników jest dość skuteczne. Stawiam na siebie i mam włócznię. On też ma włócznię, no spoko.
No nie sądziłem, że trafię akurat w tarczę. No a teraz już się nie uchroni przede mną. I umarł. Dostaliśmy prawie cztery tysiące denarów. Dobrze, w takim razie od razu idę do zamku. Czemu do zamku? Chodzi mnie zamek, chciałem na ulicę. Kogo zamek obchodzi? Lepiej iść na ulicę. Tu jest pan mistrz gildii. I bezpośrednio u niego myślę, że mogę ten zakład tkacki, który będzie przynosił największe raczej przychody, po prostu go zrobić i mieć pieniądz. Oddział, oddział nie awansował. Ja sam oczywiście awansowałem, ale no, jeszcze niedużo. Ekwipunek. Właśnie, jak to tutaj na rynku chodzi? Niewiele. Ciekawe, czy gdzieś się da więcej. Tutaj sól sobie kupię. Powiem, że sól jest pewne miejsce, gdzie sprzedam drożej. Sie, jaki handlarz. Teraz na arenę. I gdzie jest turniej? Nie ma go nigdzie, o dziwo. W takim razie jadę do sąsiedniego miasteczka. Na rynku, o właśnie tutaj już drożej to schodzi. I tutaj mniej więcej do ceny poniżej dwustu. Super. Ciekawe, po ile te beczki z piwem idą. Na razie się zdecydowanie wzbogaciłem. Tutaj oszacuję ceny, to tam chwila minie, ale powinno być ok. Może tą beczkę z piwem da się dziś sprzedać. Dzban z piwem, beczka z piwem, więc w sumie niewiele zarobię. Ok, to nieważne. Dobrze, do sąsiedniego miasteczka. Może już się pojawią jakieś turnieje. Chodź tu arena. Gdzie jest turniej? Yy, nie powtórzę nazwy. Dziwna nazwa. Ale sól mu sprzedam. Od niego nie kupię raczej niczego. Tak, więc gdzie jest to dziwne miasto? Tutaj, tutaj będzie turniej. A więc jadę tam najszybciej jak się da. Bo pieniądze trzeba zarabiać. Mamy już cztery tysiące, już dwie faktorie. Dołącz do turnieju, oczywiście i oczywiście stawiam na siebie. No, tutaj przynajmniej mieczykiem da się pobawić. Ała, to bolało. W sumie wiele mi nie zrobili, ale i tak powiem, że bolało, bo bolało.
Umarł, umarł. Tutaj trochę go od tyłu. I tak nie miał czym się bronić. Tego też tak trochę od tyłu. Dosiądź kunia. Dosiądź kunia. Teraz nim wycofamy i można lecieć. Hajo! Proszę bardzo, trafiony. O, jeden z moich towarzyszy awansował na wyższy poziom. Bardzo miło. Tutaj proszę bardzo, kolejny gość idzie do piachu. W sensie w piach, nie tak, że umiera, niestety. Chociaż to z drugiej strony może to dobrze. Z drugiej strony może to być jeden z kolejnych przeciwników, z którym będę musiał się mierzyć kiedyś. Mam nadzieję, że nie będzie zbyt upierdliwy. Ale kto to był, nie pamiętam. Nie pamiętam pokonanych przez siebie. To jest straszne. Wolno biję tą siekierką. Ale i tak umarł jeden i tutaj drugi też. Wszystkich zdjąłem. To całkiem przyzwoicie. Oczywiście stawiam na siebie. O nie, chociaż wszyscy są tak... Serio? Odbił to? Nie sądziłem, że to jest w ogóle możliwe. Oni niech się razem z siebie sami zabiją. A ja zdejmę tego drugiego. No, myślałem, że mieczykiem będzie prościej. W sumie było prościej. Ale im tak macha wolno, jakby nie wiem, co miał zamiar zrobić. Dlatego normalnie raczej się nie bawię dwuręcznym mieczem, mimo że większe obrażenia daje. I większy zasięg ma, ale niestety jest dużo wolniejszy, co właściwie boli. Nie można tarczy używać. Następna runda, tu jest mój przeciwnik. O, ale zmyłka. Bum, bum. Bum. I bum, i nie ma. A to była Kserina, nie znam. Trzeba będzie do tawerny zajść, zobaczyć. A dołączę do uczty. Jakieś bojarowie, a tutaj będzie... Nie będzie króla? Gdzie będzie król? Tu będzie król.
Oj, do widzenia. W sumie nie obchodzisz mnie aż tak. I tawerna. I nikogo tutaj się sensownego nie ma. Oto na arenę. Oczywiście. Eee, nie będzie to, to będzie tutaj. Dobra, w takim razie zobaczmy co innego. Tutaj na arenie też można samemu powalczyć. Ciekawe, ile z tego będzie. Wow, jednego zabiłem, jeszcze trzydziestu siedmiu. Tutaj jest miecz jednoręczny i tarcza. Drewniane miecze się... O... No... Eee, to był fail i to duży. Jednego zdjąłem. Coś dostałem? Nieważne, nic nie dostałem. Trochę, trochę nie wyszło jak planowane. Te wełnianego sukna jest dużo. Zobaczmy to. Może te wełniane sukno, skoro jest dużo, może gdzieś się sprzeda dużo drożej. Dzban z winem tylko jest tańszy tutaj. To do widzenia. Nie ma mnie już tutaj. Może jakiś turniej się pojawił? Arenę, turniej. I jest. Tutaj jest tur. <laughs> Haha, dwa turnieje obok siebie, super. Oczywiście dołączam i walczę. Było pewne, że kogoś trafię. Ale was tu dużo. Na końcu zostanę sam pewnie z jakąś całą armią. Wręcz. Na krótki zasięg to nie jest coś, co lubię. Ale wyrwałem. Tak konkretnie. Tamtego, a dobrze jak tamtego zdejmą. No, nie trafiłem. Trochę nie z tej strony atak poszedł. Ale wyrwałem. Żyję, ale żyję. Dobrze. Mimo że wyrwałem, to nie usunęli mnie z turnieju. To akurat jest plus.
Dobra, pierdzielę tą lancę. No to nie na taki turniej taka lanca. Dobra, jeszcze jeden. No i poszedł. Lepiej walczę wręcz z tarczą, szybciej. Ciężej mnie trafić, chyba że tarcza pójdzie. Muszę też się nauczyć obsługiwać tarczę widocznie. No to ja ich zatrzymam, zatrzymałem właściwie, skupiłem na siebie atak, a moi ludkowie go... Z królem walczyłem razem, znaczy w sensie, że w drużynie. No, no. Dwie drużyny tylko, więc szybko pójdzie. Oczywiście moja drużyna wygra. Teraz jest nas w tej chwili... No, no, teraz będzie ciężka bitwa. Oła. Sądziłem, że mimo wszystko się obronię przed nim. Piąta faza turnieju. A wciąż nie wykluczyli mnie z turnieju. Nie wygrałem, ale też nie przegrałem. Będzie zdecydowanie mniej pieniędzy z niego, nie? Dobrze. To mi się nie podoba. Umarł. Jeszcze jedna faza. Stawiam oczywiście na siebie. Teraz będzie jeden na jednego, więc... W dodatku mam toporek, broń jednoręczną. On ma mieczyk. Ale zmyłki robi. No, zły timing. Bym ujął, ale i tak poszedł. Ty dziadzie w poprzedniej rundzie mnie zdjąłeś. Tylko tysiąc czterysta czterdzieści denarów. Niewiele. Oczywiście dołączę do uczty. Tutaj z królem się pogadam. No, teraz mnie nie lubi bardziej. Trudno się mówi. Teraz chciałbym iść na arenę oczywiście.
Nie ma nigdzie turniejów. Szkoda. Mam sześć tysięcy dolarów. Denarów znaczy. Dobrze, w takim razie powiedzmy, że jeszcze jakaś mała bitwa tak na zakończenie odcinka, żeby była. Bo już jak widzę na czasomierzu dwadzieścia minut odcinka zostało przekroczone. Ciekawe, o ile ten czasomierz się nie myli. Proszę bardzo, tu są ban- panowie bandyci. Ich jest dwudziestu trzech, a tu jest ich czternastu. To lecimy na większą grupę oczywiście. Oho, sto dolarów poszło. A wa, jedna rzecz. Tutaj nas towarzysz awansował. Więc dorzucę mu w charyzmę, żeby tutaj na trade podrzucić go jeszcze bardziej. Powiedzmy dla niego wrzucę szkolenie. Nie, dam mu potężny cios. Tak żeby w bitwie też już coś mógł robić, niż tylko stać, czekać aż zginie. No, poddaj się lub gin. Niestety będziemy walczyć w ciemnościach, jednak będzie śnieg, będzie biało. Jak widzę na podglądzie, w miarę to widzi-, widać. Mam nadzieję, że to się nie zmieni podczas obróbki, ale w razie czego postaram się nieco rozjaśnić obraz. Już tak w pre, nie wiem, w poprodukcji, o. Tak, to, tak będzie najlepiej. O. Dobra, walczymy w pełnym ogniu razem z moimi ludźmi. Tak, żeby nikt nie zginął. Znaczy w sensie z moich ludzi oczywiście. No, reszta to może zginąć. <laughs> Dobra, udało się. To jest straty brak. O, o, tak, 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 tak. Szybkość sto dwa. Znaczy sto trzy, zasięg dziewięćdziesiąt siedem. Większy zasięg, większa szybkość ataku i obrażenia te same. Dużo lepsza broń niż miałem. Dobrze, dobrze, dobrze. No to wszystko, co tutaj było ciekawego. Okej. Jestem jak najbardziej zadowolony z tego. Chodźmy, a tutaj dla marnego podrzucimy coś. dwadzieścia siedem, oczywiście damy mu lepszą.
No. Teraz można powiedzieć, że jest kimś. Jeszcze on. On chyba nie miał lepszego wyposażenia. Miał te same co i tamten, lepsze buty tylko nieco. W razie nieważne. Tych tutaj awansujemy na wyżej. Obrońca obozu, te na łowczynię. Kusznika weterana i tutaj dwóch rycerzy. Mamy sześć, dwunastu jeźdźców w tej chwili. Okej, więcej jeźdźców to lepiej dla mnie. Lecę do Rivahegu. Jako miasto kończące podróż w tym odcinku. Można to, mogę to tak ująć bez problemu. Że na rynek chciałbym to sprzedać i chciałbym zakupić rybki, jeden kosz owoców. Ludzie będą zadowoleni, ja będę zadowolony, bo ludzie będą zadowoleni. I tawerna. Podróżnik, kawalerzysta i desia. O, właśnie. Kolejny towarzysz, którego chciałem mieć. Bardzo dobrze. Eee... Okej, jej historia. Ona jest po prostu wojowniczką i potrafi strzelać ze strzałą. Zatrudnię ją, oczywiście. To jest członek drużyny, którego chciałem mieć. Tutaj jest ona na samym dnie, więc podrzucę ją w górę. Niech będzie pod Marnidem. Wyposażenie. Oczywiście ona strzela i ma laskę. Laska oczywiście się zmieni na jakąś broń jednoręczną, a łuk po prostu będę jej upgrade'ował coraz bardziej, tak żeby jakimś ciekawszym latała. I z tego co widzę, został mi jeszcze jeden towarzysz, którego chciałbym znaleźć, a mianowicie Lezalit. Nie pamiętam, czy go spotkałem, możecie napisać mi, tak swoją drogą. Ale dobrze. Tak więc myślę, że odcinek udany, sporo pieniędzy, udało się postawić kolejną faktorię, nawet wybić poziom, znaleźć kolejnego towarzysza, to najważniejsze. Lekko awansować oddział, ale to już tak trochę mniej ważne. No, tak więc zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do oceny tego filmu, jak i do obejrzenia wszystkich poprzednich. Zapraszam do komentarza, tak żebym wiedział, co mógłbym poprawić, co się podobało, co może niekoniecznie. No i to byłoby tyle. Dziękuję za uwagę. Cześć.